Pilotażowy program Ministerstwa Sportu i Turystyki pod nazwą Biały Orlik, obejmujący budowę składanych lodowisk sezonowych oraz lodowisk stałych umiejscowionych na terenie kompleksu sportowego Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście, objął cały kraj. Warunkiem przystąpienia do programu jest założenie, że budowa lodowiska Biały Orlik będzie współfinansowana z budżetu jednostki samorządu terytorialnego. Ministerstwo Sportu i Turystyki przeznacza na realizację każdego zadania objętego programem pięćdziesiąt procent kosztów kwalifikowanych zadania, nie więcej jednak niż trzysta tysięcy złotych brutto. Celem programu jest popularyzacja zimowych dyscyplin sportowych, takich jak łyżwiarstwo i hokej, upowszechnianie jazdy na łyżwach oraz poprawa jakościowa infrastruktury sportowej poprzez udostępnienie społeczeństwu nowoczesnych lodowisk. Gmina Nowogard z burmistrzem na czele przystąpiła do budowy takiego obiektu na terenie miasta. Lodowisko znajduje się na terenie kompleksu sportowego powstałego w ramach programu Moje Boisko Orlik dwa tysiące dwanaście przy Zespole Szkół Ogólnokształcących w Nowogardzie. Całkowita wartość tej inwestycji wynosiła prawie czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tak się szczęśliwie złożyło, że uruchomienie sztucznego lodowiska zbiegło się z pierwszym dniem ferii zimowych. szesnastego stycznia bieżącego roku w samo południe oficjalnie dokonano otwarcia Białego Orlika, czyli lodowiska sezonowego.
Pierwszy raz na łyżwach od dzieciństwa, jak byłem mały, to próbowałem swoich sił na jeziorze, kiedy jeszcze ono zamarzało. I dzisiaj uruchomiliśmy lodowisko. Myślę, że to ciekawy pomysł jest dla dzieci i młodzieży, ale i nie tylko, bo jak widać również dorośli przychodzą, także zachęcam serdecznie wszystkich mieszkańców gminy Nowogard, ale i okolicznych gmin do korzystania z naszego lodowiska. Jest ono całkowicie bezpłatne. Myślę, że ruch, sport na świeżym powietrzu dobrze każdemu zrobi i to jest dobra forma spędzenia czasu wolnego, tym bardziej teraz, kiedy zimę mamy taką, jaką mamy, śniegu nie ma, z sanek nie można korzystać, z nart również u nas ciężko korzystać, a jest lodowisko do wykorzystania, czynne jest w okresie ferii codziennie od dziesiątej do czternastej, potem od szesnastej do dwudziestej, ale zapewniam, że będzie lodowisko otwarte również w okresie po feriach od godziny piętnastej do dwudziestej. Zachęcam wszystkich do korzystania.
Zainteresowanie coraz większe, chętnych przybywa, młodzież z tego co widzę jest zadowolona, prawda, że jesteście zadowoleni czy nie? Tak. Myślę, że frekwencja jest zarówno do południa, tak jak i po południu. Dużo mamy osób, które przychodzą W godzinach popołudniowych jest więcej, wydaje mi się, niż do południa. Może to się zwiąże z tym, że młodzież musi się wyspać, ale średnio frekwencja w granicach stu osób dziennie jest.
Jestem z dzieckiem dzisiaj, dziecko sobie pojeździło na łyżwach. Wspaniała zabawa, zarówno dla dzieci, jak i dla dorosłych. Wspaniały pomysł, gratuluję i burmistrzowi, i radnym dobrego pomysłu. Z córką co roku jeździliśmy w ferie na lodowisko do Koszalina, które niestety jest odpłatne, tu dzieci mają to za darmo. Także pomysł godny naśladowania.
No podoba mi się. Dzisiaj zacząłem jeździć dopiero, a już umiem.
Jestem tutaj chyba szósty raz. Jeździ się po prostu, no, no, lepiej być nie może chyba. Fajne lodowisko i bardzo dziękujemy tutaj burmistrzowi i wszystkim, którzy tutaj pomogli i zrobili i zafundowali ten, to lodowisko, bo naprawdę można się fajnie bawić i nie siedzimy przynajmniej w domu w te ferie zimowe.
Gmina pozyskała pieniądze na to lodowisko, bo nie wykonaliśmy go tylko ze środków własnych, ale napisaliśmy wniosek aplikacyjny do Ministerstwa Sportu i w ramach tak zwanego Białego Orlika pozyskaliśmy ponad dwieście tysięcy złotych, także można powiedzieć, że to lodowisko, które tutaj mamy, za połowę ceny wykonaliśmy i jest do dyspozycji wszystkich mieszkańców gmin Nowogard i okolicznych miejscowości. Wstęp jest całkowicie bezpłatny, dlatego myślę, że warto ten czas spożytkować na świeżym powietrzu. Jest miło i przyjemnie, choć nie jest to sprawą prostą, przynajmniej jak dla mnie.
Obiekt cieszy się wielkim powodzeniem, a podczas ferii zapewne użytkowników przybędzie. Stanie się on swoistą atrakcją nie tylko dla najmłodszych. Pełne oświetlenie i nagłośnienie zapewnia urokliwy nastrój po zapadnięciu zmroku i jak widać na zdjęciach jest to trafiona i oczekiwana inwestycja. Podczas ferii lodowisko jest czynne codziennie od godziny dziesiątej rano do godziny piętnastej, a po godzinnej przerwie od godziny szesnastej do godziny dwudziestej.